Wychodzi ci to czy nie?
Nic nie wychodzi, kurde. Kurwa, jeszcze raz. Cześć, siemanko, z tej strony Łukasz, witam Was w kolejnym vlogu wrappingowym. Dzisiejszy temat to oklejanie lusterek. Są to powierzchnie obłe, więc najlepiej okleić je metodą pre-stretch. W dzisiejszym vlogu dokładnie pokażę Wam, jak to zrobić, żeby folia się ładnie układała na wszystkich wypukłych miejscach, żeby się nie marszczyła, żeby jej nie zostawało za dużo nadmiarów. To dzisiaj wszystko pokażemy. Kolejną sprawą, jaką się zajmiemy, to tylny błotnik. Pokażę jeszcze kilka błędów, jakie tam można popełnić i których się wystrzegać. Oklejamy lusterka. Lusterka są elementami obłymi. Mamy je obczyszczone, odtłuszczone. Pamiętamy, aby folia była w tym samym kierunku, co na reszcie samochodu. Lusterko będziemy oklejali metodą pre-stretch, czyli wstępnego rozciągnięcia. Bierzemy folię, przyklejamy sobie gdzieś do jakiegoś elementu, żebyśmy mogli ją rozciągnąć. Palarka, podgrzewamy całość i naciągamy. Ok. Tak rozciągniętą folię przyklejamy na lusterko. Rozciągamy ją na całość, tak aby była naciągnięta na lustro.
Ok, żeby zrobić elementy obłe, bierzemy opalarkę i cofamy folię, to co wcześniej rozciągnęliśmy, żeby się nam ładnie ułożyła na elemencie. I tak naprawdę tyle wystarczy. Folia nam się będzie obkurczała, zmarszczki giną. Lusterko praktycznie oklejone zostało wykończyć. Dlaczego robimy w ten sposób, a nie na przykład naciągamy folię w ten sposób rozgrzewając? Ponieważ folia kanalikowa ma w kleju taką strukturę takich kwadracików. W momencie, kiedy ją rozciągamy, to w miejscu tam, gdzie nie jest rozciągnięta, a na łączeniu z miejscem, gdzie jest rozciągnięta, powstaje taka zmiana struktury i od razu to widać na elemencie.
Odcinamy nadmiary, żeby łatwiej było nam dopracować element. Obkurczamy tutaj. Ok, lusterko mamy oklejone. Udało się ładnie zrobić krawędzie. Zaraz przetrę. No i tak to wygląda. Dobra, na błotniku folię mamy wstępnie rozłożoną. W tym momencie musimy ją naciągnąć. Po co naciągamy w ogóle folię? Po to, że na wszystkich tutaj elementach, na wszystkich zakrętach i elementach obłych, żeby nie zostawał nadmiar folii. Spójrzcie, tu w tym momencie jest folia nie naciągnięta i już zostaje nam jej za dużo. Żeby pozbyć się takiego garba, no takiego to akurat dużego nie da się w ogóle pozbyć, ale gdyby on był mniejszy, ta fala by była mniejsza, można by było grzać folię w tym miejscu i rozciągać ją w tamtą stronę. Ale nie jest to dobra metoda. Będzie widać różnicę w niejednorodności folii. Trzeba ją naciągnąć tak, aby cała powierzchnia była od razu wylana. Te nadmiary wtedy nam zostają bardzo małe lub wcale. I elementy obłe możemy ładnie okleić. Spójrzcie, folię mamy już wstępnie ponaciąganą. Ona nam się ładnie tutaj rozciągnęła na lustro. Trzeba zwrócić też uwagę przy naciąganiu folii, żeby nie ciągnąć za narożniki, ponieważ tutaj nam się porobią takie linie, które później nam ciężko będzie wyprowadzić. Naciągamy zazwyczaj w dwóch miejscach, rozciągając W obu kierunkach, tak aby właśnie powierzchnia nam wyszła gładka. Spójrzcie, tutaj został nam kawałek folii, który powoduje nam duże naprężenie, przez to folia się źle układa. Gdybyśmy ją raklowali, to w tym miejscu powstawałyby nam takie falbanki, które ciężko by było zlikwidować. Dlatego w miejscach, gdzie pojawiają się jakieś duże naprężenia, trzeba wyciąć ten kawałek folii, żeby ją odprężyć. I teraz już nam folia nie ciągnie w ten sposób, możemy ją ładnie przyraklować. Okay. Klapka wlewu paliwa. Również ją okleimy w technologii pre-stretch, czyli wstępnie rozciągniemy folię. Okay, bierzemy sobie kawałek folii, naklejamy na jakiś element, grzejemy i rozciągamy. Pamiętajmy, że folia 3M seria 1080 może rozciągnąć się do 30%, nic jej się tutaj nie stanie. Grzejemy, grzejemy, grzejemy. Okay. I rozciągamy. Czekamy, aż folia się utrwali.
Okay. Tak rozciągniętą folię nakładamy na element, pamiętając o kierunku, tak aby był zgodny z naszą folią. Tu nie pamiętałem, jak było, więc sobie jeszcze raz luknę. To było tak, to było tak, więc kierunek jest w to, klapka jest w to, czyli tu jest przód, dobra. Pamiętamy o kierunku. I tak. Układamy folię na elemencie. Rozciągamy maksymalnie, blokujemy sobie. I teraz rozciągamy na lustro, tak aby zlikwidować wszystkie zmarszczki. Raklujemy. Element mamy wyraklowany. Co nam daje wstępne rozciągnięcie? Daje nam to, że na wszystkich wyokrągleniach możemy sobie folię obkurczyć i nie zostaną nam nadmiary. Czyli doklejamy ją do końca. I teraz tak, chodź tu na dół. Grzejemy i ta folia sama nam się będzie układała. I tak robimy każdy narożnik.
To mam ostatni narożnik. Spójrzcie. Nie, jeszcze nie. Jeszcze nie spoglądajcie. <laughs> Okay. Spójrzcie teraz, jak wyglądają narożniki. Jest ostrość? Jak nie ma, to tu naciśnij, wtedy złapię. Tak to wygląda. Nie mamy tutaj żadnych zmarszczek. Folia bardzo ładnie się ułożyła. Dobra. Ok, element mamy oklejony. Pokażę Wam z bliska, jak to będzie wyglądało. Ok. Narożniki wyszły w ten sposób. Tu możemy jeszcze dokleić krawędź. Później wygrzejemy wszystko. Ale głównie nam chodziło o to, aby na narożnikach nie zrobiły nam się zmarszczki. I tak właśnie wyszło. Na dzisiaj to już by było wszystko. Jeżeli filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Odwiedzajcie nasz firmowy Facebook. Wbijajcie też do nas na Instagram. Tam czasami różne informacje dotyczące naszych prac. Na dzisiaj się już z Wami żegnam. Do następnego razu.